Trzeba rozumieć ludzi i przede wszystkim mieć nakreślone cele na terenie gminy Iława i to się udaje właśnie nam realizować. I myślę, to jest takim sukcesem, że wspólnie z mieszkańcami realizujemy swoje, wiele nawet mogę powiedzieć i marzeń, bo wiadomo, że przede wszystkim mieszkańcy oczekują realizacji zadań poprzez inwestycje, ale też nakreślona strategia rozwoju gminy Iława, ona określa konkretne cele, do których trzeba dążyć i też tak jest w przypadku gminy Iława, że mamy te cele nakreślone i je realizujemy w sposób konsekwentny i też przy współudziale bardzo dużych środków zewnętrznych, zwłaszcza unijnych.
Co jest dla Pana największą nagrodą w codziennej pracy?
No przede wszystkim chyba wdzięczność mieszkańców, że po raz szósty wybrali mnie na kolejną kadencję i razem z nimi chcę realizować dalej właśnie te ich wspólne marzenia, ale też to, że udaje nam się właśnie zrobić wiele inwestycji, które są potrzebne dla mieszkańców i realizować wiele zadań pod kątem rozwoju naszej gminy, która jest jedną z najlepszych gmin w województwie warmińsko-mazurskim, a śmiało mogę powiedzieć i w Polsce, bo takie są oceny zewnętrzne i myślę, że ten sukces przejawia się poprzez to, że dzisiaj też jestem na tej gali VIP-a, że po raz kolejny zostałem doceniony, ale tą swoją nagrodę dedykuję przede wszystkim swoim mieszkańcom, swoim pracownikom i wszystkim tym organizacjom pozarządowym, które razem ze mną realizują te właśnie zadania.
Jak udaje się pozyskać zaufanie właśnie? Szósta kadencja, no to spełnia Pan oczekiwania w 100%, a nawet więcej. Co się na to składa?
No przede wszystkim mieszkańcom trzeba mówić prawdę, trzeba mówić to, co jest możliwe do zrealizowania, a co nie jest możliwe do zrealizowania i też razem z nimi realizować te zadania i przede wszystkim ich słuchać i razem z nimi realizować te ich marzenia, o których mówiłem wcześniej, bo to jest chyba najważniejsze, że jeżeli człowiek ma do człowieka zaufanie i oni wiedzą, że włodarz ich nigdy nie oszuka, a chce z nimi razem wspólnie dzielić to wszystko, co jest najlepsze na terenie gminy Iława, to pewnie jest i ten sukces wtedy, że udaje nam się zrealizować tak dużo.
Nie ma wątpliwości, że jest Pan dobrym samorządowcem, czy również lokalnym patriotą?
No myślę, że to też na pewno ma swój wpływ, dlatego że ja w tej gminie się urodziłem, wychowałem, wykształciłem i od początku swojej pracy zawodowej pracuję na rzecz mieszkańców gminy Iława i to na pewno ma swój sukces w przełożeniu na to, co wspólnie realizujemy.